Mój ulubiony singiel tego roku. Zwie się to Hendrix Medley, a śpiewała grupa Soft Cell.
Słuchaliśmy, proszę Państwa, piosenek w wykonaniu Beatlesów autorstwa spółki Lennon-McCartney, piosenek z filmu Magical Mystery Tour, Magiczna Tajemnicza Wyprawa oraz nagrań z filmu Orkiestra Klubu Samotnych Serc sierżanta Peppera. Tu Warszawa w programie drugim. Trzy minuty po godzinie piętnastej. Andrzej Zaorski przedstawi ostatni odcinek książki niemieckiego muzykologa Waltera Haasa Słowiki w jedwabiach i aksamitach. Przekład Juliusza Kydryńskiego.
Uroczystość odsłonięcia pomnika Primadonny miała miejsce dwudziestego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Londynie. W tym pamiętnym akcie uczestniczyła arystokracja i duchowieństwo, dyplomaci i przedstawiciele świata kultury. Goście ze wzruszeniem wpatrywali się w marmurowe oczy zmarłej primadonny. Jenny Lind, szwedzki słowik, cnotliwa muza, operowy anemon, showstar króla amerykańskiego cyrku Barnuma, multimilionerka i miłosierna chrześcijanka. Benedicimus te. Niektóre biografie podają, że jej rodzice byli podobno zwykłymi mieszczuchami. Inne źródła nazywają ich prostymi ludźmi albo nawet żebrakami. A naprawdę było tak. Jej matka, wesoła wdówka po szwedzkim kapitanie, poślubiła pewnego zbyt młodego sztokholmskiego urzędnika biurowego i szóstego października tysiąc osiemset dwudziestego przyszła na świat córeczka Jenny. Blade dziecko biednych ludzi nie zaznało w domu wiele radości. Życie w rodzinie nie układało się harmonijnie. Żeby odciążyć domowe gospodarstwo, dziewięcioletnią Jenny oddano hrabiemu Pakę, kierownikowi dworskiego teatru w Sztokholmie. Ten pokrywał koszty utrzymania, mieszkania i nauki dziewczynki, a w zamian oczekiwał dziesięcioletniej służby dla dyrekcji. W roku tysiąc osiemset trzydziestym drugim Jenny zadebiutowała dziecięcą rolą.